Wchodzi balans w dniu dzisiejszym, czyli jedenastego lutego. Witam Was serdecznie, kochani. Czas wrócić po dłuższej przerwie do nagrywania, ale wyjazd do Polski, choroba i jeszcze wiele, wiele rzeczy na mojej głowie było, ale już wracamy powoli. Mamy balansik Berserker, czyli tutaj ta nowa karta zostanie troszeczkę z, polepszona. Tutaj mamy szybciej będzie uderzała, czyli będzie dwadzieścia procent na sekundę większy damage. Stwierdzili, że karta była za słaba, więc troszeczkę trzeba było ją ożywić. Do tego Lumberjack. Lumberjack do tej pory miał ten tutaj plus dla wielu z Was, że można było jego żywotność, tego ducha przytrzymać dłużej, grając, rzucając Rage'a. W tej chwili używając Rage'a już nie da się tego ducha dłużej trzymać na mapie. Według mnie bardzo dobrze, zwłaszcza zrobili to jeszcze pod dwa na dwa, gdzie jakbyśmy grali właśnie Lumberjackiem ewolucją, więc na zmianę byśmy tego Rage'a rzucali jeszcze z lustra, to już w ogóle ten Lumberjack tutaj by był nie do pokonania, ponieważ go ducha nie można zabić. Więc plus na plus ta zmiana ewolucji Lumberjacka, nie będzie już go można dłużej spelem przytrzymać. No i oczywiście dwa na dwa ladder tutaj powraca. Zostały już błędy poprawione, więc możemy grać od tego miejsca, gdzie skończyliśmy przed konserwacją. Życzę Wam powodzenia. Ja też zagram może na live'ie, bo emotkę trzeba zdobyć, jak to jestem łowca emotek, ale też zapraszam Was niebawem od dwunastego lutego, czyli już jutro będzie filmik, taki shorcik, gdzie będę musiał zdobyć dużo wyświetleń, bo będą emotki do rozdania. Jeżeli mi się uda te progi przebić. Będzie, nie ukrywam, bardzo ciężko, ale jeżeli to się uda, to mówię, emotki, kilka emotek będę mieć do rozdania. Zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję, polubienie, cokolwiek chcecie i do zobaczenia już niebawem.